Często robię domowe kiełbasy, bo domowe jest lepsze. Tym razem wersja gruba. Wędziłem na gorąco i wyszły piękne oraz bardzo smakowite. Postąpiłem trochę nieszablonowo, ale efekt świetny. Zapraszam na film. Witam Was serdecznie w mojej kuchni, tym razem o poranku, a nie jak zwykle wieczorową czy późno wieczorową porą. Za oknem naprawdę bardzo, bardzo słoneczny poranek, bardzo słoneczny dzień dzisiaj będzie, cieplutki, fajny i dobrze, bo wreszcie się doczekaliśmy takich dni. Ta wiosna i nadchodzące lato jakoś tak niemrawo w tym roku się zbliża, ale dzisiaj jest naprawdę pięknie. Rozstrzygnąłem najpierw dylemat, czy ja chcę cienką kiełbasę, cienką w sensie w jelicie wieprzowym, czy też grubą. Bo ta pierwsza jest oczywiście dobra także na kanapki, ale dobra do złapania w rękę i do jedzenia. Gruba to raczej typowa wędlina kanapkowa, czy też biesiadna, krojona w plastrach i podawana na talerze. I ja miałem wątpliwości, ale moja pani już nie powiedziała, że ma być gruba. No dobra, będzie gruba. W końcu życzenia rodziny trzeba spełniać, ale ja wiecie, że lubię eksperymentować i lubię też niektóre zasady trochę naginać, więc to zrobię troszeczkę inaczej niż zwykle, ale jak zobaczycie, efekt będzie bardzo ciekawy. Taką przynajmniej mam nadzieję. Wynika to przynajmniej z mojego doświadczenia, że tak też się da. Na czym polega różnica? No na tym, że tym razem głównym mięsem u mnie, czyli dużymi kawałkami w grubej kiełbasie będzie karkówka, a nie jak zwykle szynka czy łopatka. I mam tutaj kilogram karkówki, mam 2 kilo szynki i mam 1,7 kg boczku. Boczek w całości na ósemce. Karkówkę pokroję nożem i to będą grube kawałki, szynka w całości pójdzie na szarpaku. Jak zauważyliście, nie ma tu w ogóle drobnego mielenia. Jaki będzie efekt? Zobaczymy. Przyprawy. Dwa ząbki czosnku i to chodzi tylko o subtelną nutę czosnku, dlatego dwa ząbki czosnku naturalnego. Aromat będzie, ale śladowy i niewielki na tą ilość mięsa, ale na pewno wyczuwalny. 80 gramów soli. Jest to sól zwykła i sól peklująca, u mnie pół na pół, a Wy możecie dać tak jak uważacie, albo samą peklującą, albo jak ktoś azotynów w ogóle nie wpuszcza do swoich wędlin, dajcie samą sól zwykłą, ale to są Wasze decyzje i Wasze odpowiedzialności. Dwie łyżeczki gorczycy w całości, jedna łyżeczka kolendry mielonej, jedna łyżeczka kozieradki mielonej, pół łyżeczki angielskiego ziela, dwie łyżeczki pieprzu i łyżeczka ostrej papryki, czyli nie ma tutaj żadnej dominującej przyprawy, ale jest wiele bardzo fajnych smaków, które w mojej opinii w całości ładnie się złożą.
To chyba tyle, więcej gadał nie będę. Zmielę, pokroję, wymieszam z przyprawami i zostawiam na dobę w lodówce. Jutro się tym zajmę. Myślę nawet więcej niż na dobę, bo chyba jutro wieczorem się tym zajmę dopiero, żeby to wrzucić w osłonki białkowe, powiesić w chłodni, niech wisi do rana, ale to się może zmieniać. No, człowiekiem jestem zapracowanym i życie mi różne scenariusze pisze, dlatego w narracji powiem, jak to finalnie wyglądało. Na razie. Zaczynam od posiekania czosnku. Zwykle go mielę, ale tym razem nie używam drobnego sitka. Karkówkę kroję w kostkę. Całość boczku zmielę na sitku 8 mm, a do zmielenia szynki użyję szarpaka. Dodaję przyprawy, następnie mieszam i przekładam do mniejszego pojemnika, który po ograniczeniu dostępu powietrza pozostawiam w lodówce. Dzień następny wieczorem. Sprawdzam aromat. Jest dobrze. Dolewam 200 ml lodowatej wody i porządnie masę mięsną wyrabiam. Ładuję do pełna nadziewarkę i napełniam osłonki białkowe 55 mm. Zabrakło mi tej osłonki, więc użyłem też trochę 65. Obcinam zbędne końcówki, nakłuwam każdą kiełbasę, po czym znoszę je do chłodnej spiżarni i pozostawiam do rana.
O poranku przygotowuję wędzarnię. Jak widać po słuchawkach na uszach, łączę w tym momencie dwie pasje. Wędliniarstwo i audiobooki. Zawieszam kiełbasę w wędzarni, osuszam i rozgrzewam w temperaturze 50 stopni z włączonym termoobiegiem przez 30 minut. Do generatora wsypuję mieszaninę olchy z bukiem, a następnie piję poranną kawę w takim otoczeniu. Pół godziny później czas na wędzenie. 60 stopni i wstępnie ustawione 3 godziny. Włączony oczywiście generator i termoobieg. Zrębki w generatorze trzeba podpalić. Zrobiłem zadymę i pozostaje tylko czekać. 3 godziny później koniec wędzenia. Czas na podpiekanie. Wyłączam generator dymu, ustawiam 90 stopni i instaluję termometr w jednym batonie. W aplikacji będę widział, kiedy osiągnę wewnątrz 65 stopni. To jest właśnie ten moment. Kiełbasa gotowa. Zobaczcie, jak wygląda. W świetle słonecznym zawsze wygląda najlepiej. Przenoszę ją do chłodnej spiżarni i zostawiam do następnego dnia. Oczywiście muszę jeszcze odstawić wędzarnię na miejsce. Nadszedł dzień następny, więc trzeba spróbować. Wczoraj wędzona powisiała noc w chłodnej spiżarni, no trochę więcej niż noc. Cel oczywiście jest podsuszenie, bo ja szczególnie uwielbiam kiełbasy podsuszone i cienkie, i grube, ale już dzisiaj oczywiście można zajrzeć do środka.
<laughs> Pachnie cudnie, a widzieliście, jaką ma strukturę, jak to fajnie wygląda w środku. Pomimo trochę niestandardowego mielenia, niestandardowego podejścia do składników, wygląd kiełbasy w środku jest bardzo, bardzo fajny. A pachnie tak, że się powstrzymać nie mogę. Ale oczywiście muszę najpierw zdjąć osłonkę. To osłonka białkowa, więc nie będzie problemu. <laughs> Ja wiem, każdy może mieć różne gusty, różne smaki, ale mi osobiście ta kiełbasa bardzo smakuje. Bardzo smakowita. Pachnąca, znakomita na talerz biesiadny, znakomita na kanapki. Świetna do jedzenia następnego dnia, świetna do jedzenia po podsuszeniu. Bardzo uniwersalna kiełbasa domowa. Jak się podobało, zapraszam na kolejne odcinki. Dajcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu. Za wszelkie komentarze bardzo dziękuję. Czy to są zwykłe pozdrowienia, czy to są pytania, czy też jakieś pomysły na kolejne wykonania, na inne kiełbasy, na inne wędliny. Serdecznie do komentowania zapraszam, bo komentarze zawsze należą do Was. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ja się biorę za śniadanko bardzo pyszne i bardzo aromatyczne. Na razie, hej! Tak wygląda kiełbasa po tygodniu podsuszania. Jest jeszcze lepsza. Mniam!
Chcesz więcej filmów o kiełbasach domowych? Kliknij w kafelek widoczny na ekranie. Zapraszam.